Ból lędźwi jest trochę jak katar. Łatwo go złapać, ale zazwyczaj łatwo też wyleczyć. To dobrze obrazuje też wiadomość od mojego kursanta, który napisał: Artur, ja chyba nigdy nie skończę Twojego kursu. Zawsze jak zaczynam robić te ćwiczenia, porobię tydzień i lędźwie przestają mnie boleć. Jakie warunki trzeba spełnić, żeby Tobie też coś takiego się udało? Ja nazywam się Artur Kauf, jestem trenerem postawy ciała. Pomagam ludziom lepiej wyglądać i żyć bez bólu i to wszystko dzięki krótkim pięcio-dziesięciominutowym ćwiczeniom. W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci moją metodykę leczenia bólu lędźwi. Składa się ona z czterech etapów, dokładnie Ci je wyjaśnię, słuchaj uważnie, tak żebyś wiedział, który etap jest dla Ciebie najważniejszy, a później na bazie właśnie tych etapów wykonamy razem zestaw ćwiczeń. Na wstępie muszę jeszcze zaznaczyć, że są sytuacje, gdzie zdecydowanie powinieneś udać się najpierw na konsultację indywidualną z ekspertem. Te sytuacje to: jesteś po świeżym urazie, masz bardzo mocne objawy bólowe, nie możesz normalnie się poruszać, masz stwierdzone mocne przepukliny, które również odczuwasz w trakcie poruszania czy ćwiczenia. W takich przypadkach najpierw spotkaj się z ekspertem indywidualnie, on na dziewięćdziesiąt procent i tak zaleci Ci na którymś etapie ćwiczenia, będziesz mógł do tego filmu wrócić, ale w takich przypadkach, ostrych przypadkach najpierw idź indywidualnie porozmawiaj. A cała reszta, czyli osoby z niską aktywnością, osoby z pracą siedzącą, osoby pracujące przy komputerze, branża beauty, kierowcy, sportowcy z przeciążonymi lędźwiami, słuchajcie. Pierwszy etap to przywrócenie prawidłowego oddechu. Twoje lędźwie znajdują się między dwoma przeponami, przeponą piersiową i przeponą miednicy. Tak, my nie mamy w ciele tylko jednej przepony, jest ich kilka. Przepona piersiowa, jak i przepona miednicy, one pomagają, między innymi pomagają nam w oddychaniu. I bardzo często, kiedy osoba ma zablokowany oddech, podniesiony oddech, to jest u wielu osób pracujących na siedząco, u wielu osób, które się dużo stresują, mają intensywny tryb życia. Jeżeli Twój oddech jest skierowany do góry, a nie ma tego głębokiego oddechu do samej miednicy, Twoje lędźwie będą zawsze napięte. Możesz to teraz zresztą bardzo łatwo wyczuć, kiedy spróbujesz brać wdech, tak żeby rozciągać boki, boki brzucha, poczujesz od razu, jak Twój odcinek lędźwiowy lekko zaczyna się poruszać. Ogólnie w trakcie oddychania porusza się cały kręgosłup, porusza się dużo więcej elementów niż tylko klatka piersiowa i przepony, ale spróbuj sobie teraz wyczuć, wziąć wdech w boki brzucha i w ten sposób rozciągnąć lędźwie. Możesz nawet lekko pochylić, zgarbić się do przodu, tak jakbyś chciał lekko wyprostować w lędźwie i teraz jeszcze wziąć tam do tyłu powietrza. Czujesz to? I w ten sposób, czyli oddychając głęboko, schodząc do brzucha, do samej miednicy, w ten sposób będziemy musieli oddychać w trakcie ćwiczeń i w ten sposób również powinieneś oddychać na co dzień. Czyli ten stresowy oddech musimy trochę ukoić, uziemić. To jest etap pierwszy. Etap drugi to jest mobilizacja sąsiednich odcinków.
Części naszego ciała mają różne przeznaczenie. Niektóre powinny być bardziej stabilne, niektóre powinny być bardziej mobilne, powinny mieć większą zdolność ruchu. Jak myślisz, lędźwie są odcinkiem bardziej stabilnym czy bardziej mobilnym? Lędźwie powinny być bardziej stabilne. Natomiast segmenty, które są powyżej i poniżej lędźwi, czyli odcinek piersiowy i biodra, one zdecydowanie powinny być bardziej mobilne. I to, co się dzieje u osób siedzących, siedzących, które są zgarbione, pracują w pochylonej pozycji, które dużo siedzą, ich biodra, ich odcinek piersiowy stają się bardzo sztywne, przez co lędźwie muszą tak jakby za nie zacząć pracować. I twoje lędźwie są, twoje lędźwie są po prostu nadużywane poprzez przez sztywność sąsiednich odcinków. Także oprócz lędźwi musimy, będziemy musieli popracować piętro wyżej i piętro niżej. Trzeci etap to jest rozluźnianie lędźwi, czyli to, co robi większość osób, natomiast samo rozluźnianie to będzie za mało. Większość osób próbuje lędźwie masować, wałkować, rozciągać. To jest tylko jeden z etapów leczenia bólu lędźwi. Jak najbardziej jest to potrzebny etap, sensowny etap, ale zrobiony samemu będzie niewystarczający dla większości osób. I czwarty, ostatni etap to wzmacnianie lędźwi. Twój tors, twoje lędźwie, one tak naprawdę potrzebują być wzmocnione ze wszystkich stron. Nie tylko z tyłu, czyli same wyprosty to będzie za mało. Sam przód, czyli robienie deski, to też będzie za mało. Potrzebujemy jeszcze wzmacniać nasze boki, nasze mięśnie oddechowe, poprawić pracę przepon, czyli musimy wzmocnić Twój tors ze wszystkich stron. Kojarzysz na pewno taką sytuację na siłowni, jak faceci dźwigający ciężary ściskają się takimi wielkimi skórzanymi pasami, żeby właśnie tutaj ustabilizować ten odcinek lędźwiowy. No to my z Twoich mięśni musimy wytworzyć, zbudować właśnie taki pas, który będzie cały czas stabilizował, wzmacniał Twój odcinek lędźwiowy. Tyle teorii, zaczynamy ćwiczyć. Dobrze, moi drodzy, zaczynamy od przywrócenia prawidłowego oddechu. Tutaj pomiędzy przeponą piersiową a przeponą miednicy znajdują się lędźwie. I to, co się dzieje z Waszym oddechem, ma ogromny wpływ na lędźwie. Jeżeli oddech jest spłycony, jeżeli ma zamkniętą klatkę piersiową, nigdy okolica lędźwi nie będzie dostatecznie luźno pracowała, nigdy nie będzie dobrze odżywiona. Dlatego teraz robimy takie ćwiczenie. Ręce na boki brzucha, tutaj zaraz pod żebrami, kciukami można lekko się jeszcze oprzeć o żebra. I bierzemy wdech, tak żeby rozciągnąć boki brzucha. I długi wydech. Jeszcze raz wdech, rozciągamy boki brzucha. I długi wydech. Teraz przełóż ręce delikatnie do przodu, minimalnie się zgarb, tak jakbyś chciał trochę wypchnąć lędźwie do tyłu, czyli taka pozycja, ale cały czas kręgosłup długi i tak samo oddychamy. Tu możesz poczuć, że z wdechem cały kręgosłup lędźwiowy się rozciąga. Pozwól mu się rozluźnić.
Czujesz, jak okolica Twojej talii zaczyna z wdechem się naturalnie rozciągać i zmniejszać i staramy się cały czas tak oddychać, czyli rozciągamy boki brzucha. I wydłużamy fazę wydechu. Faza wydechu jest uspokajająca, także jak zawsze jak chcesz się uspokoić, dłuższy wydech. I staramy się teraz przez wszystkie ćwiczenia, które będziemy robić, w ten sposób oddychać, czyli oddechem rozciągamy boki brzucha. Dobra. Zaczynamy od rozgrzewki sąsiednich fragmentów lędźwi, czyli najpierw odcinek piersiowy. Ręce skrzyżnie i zaczynamy wykręcać takie małe kółeczka odcinkiem piersiowym. Staraj się poczuć, jak pracuje cały Twój kręgosłup, bardzo delikatnie to rób. I cały czas oddychamy w boki brzucha. Delikatne ruchy odcinkiem piersiowym i trochę głową, szyją. I w drugą stronę. Cały czas oddychaj głęboko, nisko do brzucha, do miednicy. Ok. Przechodzimy do klęku podpartego i próbujemy teraz wykręcić takie ładne kółko całym kręgosłupem, czyli poruszaj miednicą i głową jednocześnie. Czyli do góry otwieram, przekręcam bokiem, dołem, drugim bokiem. I staraj się robić to luźno. Cały kręgosłup tutaj pracuje. Kręgosłup z miednicą, z biodrami, odcinek piersiowy, szyjny. Pamiętaj, że ból lędźwi to jest objaw. To nie jest przyczyna sama w sobie i ból lędźwi zawsze wymaga rozluźnienia całego ciała, całego kręgosłupa. Czasami jak osoby próbują za dużo robić ćwiczenia na same lędźwie, to mogą sobie jeszcze więcej narobić problemów. Tak? Lędźwie są pewnym elementem całości i musimy tu zapracować nad naszą całością. I pamiętaj o oddechach. Mhm, ok. Załóż teraz jedną rękę za plecy, lekko odciągnij bark, łokieć. Minimalnie skręcamy się do sufitu i po prostu oddychamy w tej pozycji, otwierając klatkę piersiową. Zerkaj lekko na sufit. Ok, druga strona to samo. Zakładam rękę, odciągam bark, łokieć, odkręcam się i oddychamy.
Ok. Teraz rozruszamy jeszcze trochę same biodra. Zostajemy w klęku podpartym. Wyprzyj się z rąk, tak żeby mieć tutaj pewną, stabilną pozycję. Odepchnij się od ziemi i zaczynamy kręcić nogą w stawie biodrowym. Czyli chcemy rozruszać cały staw biodrowy. Biodra z natury powinny być mobilne. W biodrze mamy dosyć spory zakres ruchu. Nie aż taki jak w ramieniu, ale w biodrze też jest duży zakres ruchu i szczególnie u osób siedzących, kiedy te biodra robią się sztywne, mało ruchome, zawsze przekłada się to na odcinek lędźwiowy. Także dbając o sprawność, mobilność bioder, dbasz o zdrowie lędźwi. I druga noga to samo. Pewna pozycja wyparta i kręcimy. Ok. Jeszcze jedno ostatnie ćwiczenie na cały kręgosłup i przechodzimy już specyficznie do lędźwi. Ręce do boku i wypuszczamy lekko tułów raz w jedną, raz w drugą stronę za ręką. Wypycham łopatkę, ręka sięga daleko. Można nawet zerknąć za tą ręką. Pamiętaj, że tam, gdzie się kieruje wzrok, tam się kieruje kręgosłup. Jeżeli masz pracę siedzącą, pracę w pochyloną pozycji i cały dzień patrzysz w dół, zawsze ten kręgosłup będzie się zginął. Także staramy się w trakcie tych ćwiczeń również pracować oczami, wyciągać się oczami. Tak samo jak będziesz na spacerze, pamiętaj, żeby nie patrzeć się w telefon, nie mieć pochylonej głowy, tylko patrzeć daleko przed siebie. Ok. Przechodzimy do leżenia. I teraz w pozycji leżącej będziemy podwijać delikatnie miednicę, unosić za nią odcinek lędźwiowy i podwiniętą miednicę odkładamy. Czyli staraj sobie, wyobraź sobie, że zwijasz cały kręgosłup w rulon. Czyli tu na dole odkręcam, podwijam powolutku i podwinięty podnoszę lekko do góry. I odkładam. Cały czas podwinięty, tak jakbyśmy chcieli dywan tutaj rozwinąć. Zwinięty dywan w rulon, rozwijamy, rozwijamy do końca i z powrotem wracamy w drugą stronę. To, co teraz robimy, jest Bardzo prostym sposobem na ruszanie kręgosłupem lędźwiowym. Każdy ruch, ruch leczy. I dlatego czujesz spięte lędźwie, dlatego czujesz ból w lędźwiach, że w Twoich lędźwiach jest za mało ruchu. Za mało, za mało ruchu. Siedzisz, te lędźwie są w jednej pozycji, cały czas są skompresowane. I to, co teraz robisz, w naturalny sposób odżywiasz lędźwie i likwidujesz napięcia z lędźwi. Natomiast tak jak widzisz, tutaj niepotrzebne są maści, tabletki przeciwbólowe. Tu przede wszystkim jest potrzebny ruch. Delikatny, świadomy, kojący ruch. I jeszcze raz zrobimy zawijanie i odwijanie dywanu. Pamiętaj o oddechu. Ok. Zostajemy na plecach, tak, nie będziemy się przemęczać. Jedna noga do góry, łapię ją przeciwległą ręką, ściągam do boku i teraz chcę po prostu luźno rozciągnąć pośladek, biodro, lędźwie i kierujemy oddech tutaj właśnie do brzucha, do boku brzucha. I oddychamy, rozluźniamy. Ok, to samo na drugą stronę. Podnoszę nogę, łapię przeciwległą ręką, ściągam i zaczynam oddychać, rozluźniać okolice lędźwi, okolice pośladka. Ok. Na koniec zostały nam dwa ćwiczenia wzmacniające. Lędźwie w swojej naturze są strukturą dosyć silną, stabilną. Dlatego jeżeli kogoś bolą lędźwie, on nie może robić samego rozciągania, masowania. Te lędźwie trzeba też powzmacniać naszymi mięśniami. Ok? Teraz to zrobimy. Wracamy do klęku podpartego. I teraz tak, Twoim zadaniem jest trzymać podwiniętą miednicę wewnętrznie. Nie garb się na całym kręgosłupie. Tu kręgosłup jest w miarę neutralny. Podwijamy samą miednicę, tak jakbyś chciał skrócić swój brzuch, czyli w ten sposób. I trzymając cały czas podwiniętą miednicę, zaczynam prostować rękę z nogą, ale nie daję otworzyć tutaj brzucha. Cały czas miednica podwinięta i wracam. Podwijam, prostuję, przytrzymaj na brzuchu i wracamy. Podwijam, prostuję rękę z nogą, przytrzymać i wracamy. Jeszcze kilka razy. Podwijam, prostuję i wracam.
Podwijam, prostuję i wracam. Jeszcze dwa razy. Do środka mocno, to brzuch powinien pracować cały czas. Cały czas tutaj brzuchem trzymamy jakby klamrę. Bardzo dokładnie staraj się robić ten ruch. Wymuszać to napięcie na mięśniach. Ok. Ostatnie ćwiczenie. Kładziemy się na boku. I teraz tak. Kolana, biodra są lekko, delikatnie zgięte. Na tej ręce, na której leżę, wypieram się. Nie mogę być taki zapadnięty. Wypieram się. I znowu zakładam tą klamrę na, na brzuch z wydechem, czyli zobacz, że nie zgarbiłem się cały, tylko to zrobiłem samym brzuchem. I w tej pozycji podnoszę biodra do góry. Czyli trzymamy deskę bokiem i tu brzuch jest cały czas skrócony. W trudniejszej wersji można oderwać nogę. Obojętnie, którą wersję zrobisz, na początek sugeruję zaczynać od tej. Trzymamy, jeszcze chwilę trzymamy. Trudniejsza wersja jest z nogą, też można próbować za jakiś czas. Ok. I zmieniamy stronę. To samo. Kolana, biodra lekko zgięte. Zakładam klamerkę z wydechem, tak żeby brzuch się napiął. Ręka wyparta i bioderka do góry. I trzymamy. Z nogą wersja trudniejsza. I trzymamy, trzymamy. Powinien tu pracować przede wszystkim bok brzucha. Trochę ręka, trochę też pośladek. Jeszcze chwila. Możesz próbować oderwać nogę. Może nie za pierwszym razem, ale za którymś razem, jak będziesz przerabiać ten zestaw. Ok, dobrze. Na koniec, jak często wracać do tego zestawu? Jeżeli masz problem z lędźwiami, rób go sobie na razie najlepiej codziennie. Później, jak już te lędźwia przestaną Cię boleć, będzie lepiej, lepsza sytuacja, nie, nie będziesz już czuł takich napięć, to i tak rób ten zestaw prewencyjnie. Bo te lędźwie potrzebują wzmacniania, potrzebują ruchu, szczególnie jeżeli na przykład masz pracę siedzącą. Wtedy możesz ten zestaw już w takiej wersji prewencyjnej, podtrzymującej efekt, możesz go sobie robić co drugi, co trzeci dzień. Tyle na dzisiaj. Fajnie, że tu byłeś. Do zobaczenia.